Привет, Syberyjski z wami. W tym odcinku chcę opowiedzieć o rosyjskiej edukacji. Zaczniemy. Pierwszy etap się nazywa przedszkole, tak samo jak i w Polsce. Dzieci wchodzą do przedszkola, oni tam czasami, czy w niektórych mogą się już uczyć czytać, pisać i zazwyczaj takie dziecko chodzi do przedszkola do 5 lat. Po 5 lat idzie kolejny etap, który się nazywa podstawowa szkoła. Też zazwyczaj rodzice sami decydują, kiedy chcą oddać dziecko do szkoły. W moim przypadku były osoby, które poszły do szkoły i w 5, i w 6, i w 7 lat nawet. Podstawówka trwa 4 lata i czasami się kończy jakimś egzaminem. Po zakończeniu podstawówki idzie szkoła średnia, ale jeżeli przetłumaczę po rosyjsku, to się nazywa niepewna edukacja. Trwa ona 5 lat i w sumie już mamy 9 lat szkoły. Po ukończeniu szkoły średniej osoba może się zdecydować pójść do koledżu, odpowiednik technikum, i zdobyć jakiś zawód. Po 9 latach szkoły już otrzymasz atestat o ukończeniu edukacji niepewnej i możesz już iść do koledżu zdobywać zawód. Jeszcze muszę zaznaczyć, że u nas się nie dzielą etapy na poszczególne budynki, czyli podstawówka i szkoła średnia mogą być w jednym budynku. Zazwyczaj to strukturalnie różni się w jednym budynku szkoły, nie podzielenie między budynkami. Czasami jedna szkoła ma kilka budynków. W jednym budynku jest szkoła podstawowa, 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 a w drugim budynku szkoła średnia i szkoła starsza. To jest trzeci etap szkoły po szkole średniej. Żeby dostać się do szkoły starszej, trzeba zdać egzamin OGE. To jest taki odpowiednik matury, ale jeszcze nie do końca matura. Punktacja się różni, mamy maksymalne 100 punktów do zdobycia i obowiązkowo musisz dać rosyjski i matematykę bazową. Szkoła starsza trwa 2 lata i w całości mamy 11 lat nauce w szkole. Po ukończeniu szkoły starszej wszyscy muszą zdać egzamin państwowy, tak on się nazywa. Tutaj już jest bardziej podobny do matury, tylko ta punktacja znowu jest 100 punktów maksymalnie do zdobycia i obowiązkowe przedmioty, które są, to rosyjski język, matematyka bazowa i teraz wprowadzają język angielski. Oprócz tych obowiązkowych przedmiotów, osoba, która się zdecyduje pójść na studia wyższe, musi zdać dodatkowe przedmioty. Jakie przedmioty, to już zależy od kierunku i od uniwersytetu, bo każdy uniwersytet wystawia spis punktów, które musi osoba zdobyć, żeby dostać się do ich uniwersytetu. I jakie przedmioty musi osoba zdać, żeby pójść na poszczególny kierunek. Po zdaniu JG czeka na ciebie kolejny etap, studia wyższe. Na studiach wyższych u nas w całości uczył się 6 lat i to tak podzielone, że 4 lata mamy bakalaureat, tak się nazywa odpowiednik licencjatu w Polsce, a 2 lata magistratura. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że egzamin JG, który zdajemy po starszej szkole, tylko po zdaniu tego egzaminu osoba otrzymuje atestat. Jeżeli osoba nie zdaje ten egzamin, to nie otrzymuje atestat. To jest też różnica między Polską a Rosją. Otrzymałem dużo w komentarzach pytania, jakich języków się uczymy w szkole. Od pierwszej klasy mamy do wyboru dwa języka, niemiecki i angielski. Czasami jeszcze w niektórych szkołach uczą francuskiego. Te trzy języka zazwyczaj uczymy się w szkole, zaczynając od pierwszej klasy. Jeszcze były takie pytania o jakości edukacji. Proszę Państwa, ale to zależy już od szkoły i od poziomu szkoły. Bo tak nie da się określić, czy jest dobrze, czy jest źle, ale tak naprawdę, kiedy wprowadzali to JG, naszą maturę, to było bardzo dużo dyskusji na ten temat, czy to jest dobry system oceniania osób, czy nie. Jedni byli za, ponieważ osoba, nawet na wsi, która mieszka, jeżeli dobrze zda taki egzamin, to może dostać się do jakiegokolwiek uniwersytetu. A z drugiej strony jedni mówią, że to system w ogóle się nie sprawdza i on nawet pogorszy sytuację edukacyjną w Rosji niż polepszy. Więc różne dyskusje są, ale fakt jest faktem, że wprowadzili ten system oceniania JG. I na tym wszystko z mojej strony. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, łapki w górę, komentujcie, piszcie coś o Syberii, co was interesuje, a może i nie o Syberii. Na razie, пока!